Witajcie bardzo ciepło, bardzo serdecznie w następnym przeglądzie z Game Boya Player. W tym też oto odcinku na krótko, do dziesięciu minut pokażę Wam Super Mario Advance, a tak naprawdę Nintendo zrobiło małego psikusa dla ludzi, którzy poznawali gry i ewentualnie w przyszłości jakby ktoś miał zamiar, no to stworzyli na Game Boy Advance'a remake'i. I tutaj bardzo powoli wyciągali te tak zwane rzepy czy inne tam warzywa. Niestety, ale na G B A zrobili Super Mario Advance i za pierwszym razem by się wydawało, że to jest zupełnie jakiś nowy, fajny pomysł na rozwinięcie formuły z tą oto postacią. Ale problem jest taki, że to są właśnie remake'i. Bo nie dość, że w każdej z gier z Advance'a dwójki, Advance'a trójki i czwórki jest dodany Mario Bros. Pierwszy, którego wam na moment pokażę, bo jest to nic innego jak ten znany z osiemdziesiątego trzeciego roku, nawet jest już podpisany. Nie wiem czemu tylko tak wolno się ta plansza pojawiała z napisem. Jest to odświeżony tytuł z podtytułem jeszcze Classic. I w każdej z tych gier z podtytułem Super Mario Advance od jeden do czterech znajdziecie, znajdziecie zawsze Mario Brosa jako drugą część, ponieważ Nintendo stwierdziło, że można wykorzystać link cable pod cztery konsole i jak ktoś by miał cztery gry, to jednocześnie można by było sobie tak zagrać taki multiplayer tego rodzaju. O kurde. W nieco odświeżonej formie grafika poszła do góry względem tej wersji z N E S-a Famicoma. I głównie jest to to samo, z drobnym niuansem dźwiękowym też do tego, bo nie było tam na N E S-ie co niektórych odgłosów. Bardziej Mario. O, też i tak można zrobić zdziesionowanie kolcowego żółwia. I tak ta gra wygląda. Nie wiem, czy tutaj się gra zapisuje, ale chyba nie, coś mi się wydaje.
I multiplayer to już tu trzeba ingerować albo na dwa pady i więcej, albo podłączyć jeszcze Game Boy Advance, bo też taką metodę można wypróbować. I podstawowa część gry to jest właśnie odnowiony Super Mario Bros. dwa, tak zwany pod tytułem U S A. Tak zwany. Weźmy sobie może Mario, tak jak raczej przeciętnie do tej pory się wybiera. Mariana. I tu mamy zapisywanie gry co dany etap. I problem tej, tej składanki jest taki, ja w to za bardzo nie grałem, czy to na Famicomie, czy to na N E S-ie. Z tego prostego względu, że ta gra mnie tak troszkę ominęła, dlatego że to nie jest oryginalny pomysł Nintendo jako taki, że ta gra się pojawiła w pierwszej formie i wszystko. Więc tak, problem jest taki, że ta gra się nazywa oryginalnie Doki Doki Panic. I nie jestem pewien, czy to jest gra od Nintendo, czy nie. W każdym razie Super Mario Bros. dwa pierwotnie miało być tą wersją japońską, dosyć trudną, Lost Levels tak zwane, ale stwierdzili, że zrobią szybki, szybkie przetasowanie, przetasowanie tych produkcji i zrobią jakby wydanie pod zachodnie, zachodniego gracza, bo wiadomo, że zachodni gracz, przynajmniej w, w teorii dla Nintendo w tamtych czasach myślało, że gracze nie dadzą rady sobie przechodzić Lost Levels, więc postanowili zrobić taki troszkę rebranding, wymieszanie tej gry odrobinkę, zmienić tylko sprite'y i nic więcej. I widzę, że to tu trzeba przytrzymać B i dopiero w dół. Dobra, wszystko jasne. I tutaj naszym zadaniem jest może nie tylko zbierać monety, tak jak to było do tej pory w Marianach, ale też wyciągamy właśnie z, tych, z tej trawy elementy tej rzepy, czy co to jest dokładnie. I w ten sposób pokonujemy poziomy na nieco innej, nieco innej formie. Co ja miałem tutaj zrobić? I właśnie do tej gry ja nie mam za bardzo zacięcia, dlatego że właśnie jest nieco innym Marianem niż do tej pory, a ja lubię właśnie Mariana takiego, który, którego bardzo dobrze znamy, zbiera monety, rozwala tam wrogów i tak dalej. Nie jest to dla mnie nic złego, bo z tej rozgrywki Marian na- najbardziej pamiętam, a nie z tej, gdzie tutaj chodzisz, Czasami czekasz, nie wiadomo co zrobić. Tutaj wrogowie latają, musisz ich złapać, a nie się od nich odbijać, więc to jest dla mnie dosyć obca gra w dalszym ciągu. Ja ją uznaję za bardzo dziwny eksperyment, tak uważam, przynajmniej w tym wypadku, chociaż niektórym się może podobać. Dobra, widać, że jeżeli nam nie wyjdzie etap, czujemy, że nie damy rady go przejść, to możemy wziąć try again i zaczynamy w zasadzie od momentu zapisu, co jest bardzo w porządku opcją, bo miejscami gra jest naprawdę, wydawałoby się, trudna i trzeba znać te sztuczki, gdzie tu dokładnie się wybrać, żeby cokolwiek tu zrobić. Mm, może na razie tutaj zrobię. I o co chodzi z tym takim zniesmaczeniem przy bibliotece z Mario na G B A? No właśnie taki, że każdy Mario, Super Mario Advance to jest dokładnie remake z pewnej odsłony, z pewnej odsłony kiedyś, wydanej ponownie tak drugi, drugi raz. Znaczy nie jest to jeszcze do końca nic złego, bo jeżeli Nintendo dopięło swego i klucz jest, klucz jest w innym miejscu. Nintendo dopięło swego i zrobiło troszkę fajne odświeżenie w tej formie, to nawet jeszcze można przymknąć na to oko, ale tylko częściowo, bo zniesmaczenie pojawia się w momencie, kiedy mamy taki, takie podejście, że no jest to jednak remake i człowiek, który by sprawdzał sobie bibliotekę gier na danej konsoli, myśli sobie, aha, Super Mario Advance, czyli to będzie zupełnie taki fajny, świeży pomysł, a tu się okazuje, że już na dzień dobry jest pułapka od y, samego Nintendo, które no, chciało wymyślić taki sposób y, nieco nostalgiczny, wywołać u ludzi chęć powrotu do tego typu gier, ale niestety nie wyszło. A, po prostu można było wyjść, tylko wtedy trzeba uważać na tego knypka, który będzie nam tutaj przeszkadzał. Aha, bierze się strzałkę do góry. No okej, no tego nie wiedziałem akurat. Jak mówiłem, dla mnie ta gra, dwójka jest dosyć obca, więc dlatego nie dziwcie się, że potem mi tutaj <laughs> w ogóle nie idzie kompletnie, ale przynajmniej mamy ekran do przodu. I no niestety, no Nintendo zrobiło tu na konsoli G B A małego pstryka w nohal, bo wychodzi na to, że te gry wszystkie to są remake'i. Całkiem spoko, ale mi się wydaje, że troszeczkę to jest za mało. Bo zawsze by się wydawało, że na G B A coś się jednak tam można by było postarać, a niestety tu zrobiono nieco Nieco leniwe podejście do gier z Mario i tyle. Więc tak ta gra wygląda. Mogę jeszcze wam pokazać ewentualnie drugi, pierwszy etap. Bo tu chyba od nowa zacznę, nie jestem pewien. Czy od save'a. A wiecie co? Nie. Zrobimy najpierw usunięcie. Weźmiemy i jebniemy. Walniemy save'a i jeszcze od, od nowa zaczniemy w takim razie, żeby zobaczyć chociaż, jak ten pierwszy etap wygląda, bo on całkiem jest reprezentatywny, no nie ma co, co oszukiwać. I no jest niesmak jednak na tym G B A pod kątem Mario. Taki bardzo duży. Ale z drugiej strony, wiecie, jak i tak coś zrobili w dwa tysiące drugim, trzecim i chyba czwartym, bo ostatnia gra Super Mario Advance cztery tego typu, ona wyszła właśnie w tamtym roku, więc można jeszcze tak delikatnie zaakceptować, ale to tak już raczej mówię z przekąsem, bo zaakceptować takie rzeczy typu y, drugą grę wydajemy, czy nawet trzeci raz. Nie, trzeci raz, bo jeszcze Nintendo wydało na S N E S-a tą kompilację All Stars. Więc w rzeczywistości mamy już, no powiem lekko, dymanie graczy po raz drugi. dziesięć lat wcześniej spróbowali tego i dziesięć lat później, dziesięć lat później znowu im się udało. Więc jak to ludzie tolerują, nie wiem. Chyba mi się wydaje, że po prostu marka robi swoje i tyle. A przy okazji ludzie są bierni, więc jak nie protestują, no i nie mają też w sumie po co protestować, jak czemu mieliby protestować, jak jest dobra gra. Kolejny raz wydana, no to jakiś problem. Więc tak, ten rynek już się ukształtowywał z grami, remake'ami, remasterami już tak dawno temu, że no, nie jest nic nowego. Mimo tych bolączek, które spotykają te cztery gry, uważam, że jak ktoś nie miał nigdy okazji zagrać w oryginalne odsłony, to w nieco odświeżonej formie z tym no, ulepszonym zapisem, nie wiem, czy sterowanie jest w jakikolwiek sposób poprawione, może jakieś tam delikatne kierunki są wyważone, nie jestem pewny, bo tak nie przypominam sobie tej dwójki na Famicoma. Kurde, jaka wielka monstrumowa rzepa. No to możecie śmiało spróbować, ale mówię, to są tylko remake'i, nic więcej. Tego nawet remasterem nie można nazwać, bo wszystko zostało tak dopieszczone. To, co się dało zrobić. Więc tutaj zbieramy takie większe monety. To chyba jeszcze, u, to chyba jeszcze drugi raz trzeba wziąć grzyba.
Aha, rzucić w bańkę, żeby... Nie, jednak się nie da. Okej, no trudno. Chyba że zrobię takie coś. Czy się da? Ale gup, ale gówno. Ale to było gówno. Przecież ja właśnie wyszedłem z dołu, a później z powrotem chcę i ginę. Logika gier platformowych co niektórych. Pięknie. O to chodziło. Także to jest Super Mario Advance. Będę miał jeszcze dla was dwie gry. Trójkę i czwórkę bodajże. Tam jest Super Mario World i Yoshi's Island. Super Mario World trójka, tak, tak, trójka. Więc to by było na tyle. Bardzo was serdecznie pozdrawiam. Miłego dnia wam życzę i do zobaczenia w następnym odcinku z przeglądu gier na Game Boy Player. Seria specjalnie pokazywana dla nieco lepszego odbioru tych gier na G B A bezpośrednio z GameCube'em na telewizorze.